Poznając ten sen, eksplorując go za każdym razem od nowa, my możemy odnajdować różne rzeczy, tak? To jest też ważne w pracy ze snem, że nad jednym snem można popracować parę razy, tak? Za każdym razem odkrywać trochę coś innego. Dlatego, że kierunków jest wiele, tak? Możemy się spotkać z tym dzieckiem, tak? I poznać tą nieznaną część siebie, tak? To już oczywiście tutaj wrzucam pewną interpretację, no ale jakby pokazując, co się tam może pojawić, że to jest jakaś nieznana część, tak? Może z przeszłości, może jakaś, która tak naprawdę co robi, bo też mówi prawdę, tak? Więc może to jest jakaś część, która mówi prawdę, która gdzieś na jakimś poziomie chce wypowiedzieć, tak jak on tutaj mówi, czy ty wiesz, że ten pociąg nie wie, gdzie jechać, tak? W związku z tym, eksplorując to, możemy dojść do miejsca, okej, ja potrzebuję więcej być w prawdzie, tak? I poprzez to dziecko odnajduję tą moc, jak być bardziej w prawdzie, jak być bardziej prawdziwym, jak być bardziej autentycznym, tak? Jak jeszcze bardziej, znaczy jak po prostu być, bo może właśnie, może się okaże, że na co dzień ja taki nie jestem, tak? Ja nie mówię prawdy, tak? Ja na co dzień nie powiedziałbym, że nie wiem, nie wiadomo, gdzie pociąg jedzie. Po prostu bym udawał, wsiadam, jak nie wiem, to się nie zapytam, nie powiem, że nie wiem. Więc to jest, wiecie, i to jest sposób tej integracji, tak? Tego szukania, tak? I oczywiście w rozpadającym się pociągu, tak? W tym znikających ścianach pustce, tak? Możemy szukać tego wtórnego, tak? Tego gdzieś w tej utracie formy, tak? Przejściu w stan takim między jakimś śnieniem, narracją, tak? Gdzieś to już jest taki bardziej jakieś duchowe przeżycie, tak? I może tutaj z klientem byśmy odkryli jakieś jego duchowe przeżycie, jakieś jego duchowe doświadczenie, tak?